A witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy przy Bukowej w Katowicach. Tomasz Włodarczyk, Tomasz Łapiński obok mnie.
Dzień dobry, witam.
To jest mecz kończący drugą serię Fortuna pierwszej lidze. GKS Katowice gra z Chrobrym Głogów. Tamta jedenastka w meczu w Legnicy była jedenastką, umownie rzecz biorąc, tych starych piłkarzy. Teraz Komor zmienił Janiszewskiego. Popatrzmy zresztą na to zestawienie personalne. Kudła w bramce, dalej 4 Jędrych, 5 Repka, 6 Kozubal, 7 Bergier, 8 Figiel, 11 Błąd, 14 Komor, 16 Rogala, 17 Marzec i 23 Wasielewski. Nie ma Janiszewskiego, jest Aleksander Komor, który dwa ostatnie sezony spędził w Rzeszowie. Z tych piłkarzy, którzy odeszli, no to nie były jakieś takie nazwiska piłkarzy kluczowych w zeszłym sezonie. Nie ma Roginicia, nie ma Urynowicza, nie ma Tanżyny. A to już Chrobry Głogów po tej porażce u siebie z Lechią. Kilka zmian. Węglarz w bramce, dalej 4 Gabriel Estigarribia, 5 Bugaidys, 7 Bogusz, 10 Wolsztyński, 11 Lebedyński, 16 Mandrysz, 19 Mucha, 29 Tupaj, 30 Bartlewicz i 44 Zarówna. Więc w porównaniu z tym meczem z Lechią cztery zmiany. W bramce Węglarz jest Zarówny, w obronie na wahadle Bogusz, no i w ataku Rafał Wolsztyński, nie ma Dybowskiego, Kuzdry, Stuglisa i Stebleckiego.
Proszę wszystkich o powstanie i chwilę uwagi. 12 lipca dotarła do nas smutna wiadomość: w wieku 49 lat zmarł były wieloletni kierownik pierwszej drużyny i wielki kibic GieKSy Paweł Maźniewski. Rodzinie i bliskim składamy najserdeczniejsze wyrazy współczucia, a my chwilą ciszy uczcijmy pamięć Pawła Maźniewskiego.
Minuta ciszy, słyszeli Państwo, były kierownik drużyny, oczywiście GKS-u Katowice, wieloletni kibic, zmarł całkiem niedawno, piłkarze oddali mu cześć. Antoni Kozubal, młodzieżowiec w 11 Rafała Góraka. Kozubal, dośrodkowanie i piłka w rękach Damiana Węglarza. Mandrysz.
Teraz sporo miejsca ma Marzec, zobaczmy troszkę później ten doskok.
Marzec mocno z dystansu nad poprzeczką.
Zastępuje na wahadle Kuzdrę. Krótko do tyłu Bartlewicz.
Och.
No, niezłe to było. Mocne wstrzelenie piłki w pole karne.
Rykoszet jeszcze tak.
Będzie też rywalizacja wśród młodzieżowców. Dostaje drugi raz swoją szansę Antoni Kozuba, ale jest też Baranowicz. Jest ciągle 18-letni Alan Brud. Dobre to dośrodkowanie, no i gola nie ma. No i chyba sam zaskoczony Marzec.
Coś nieprawdopodobnego.
Repka spokojnie sobie tę piłkę podholował do linii środkowej.
Teraz sporo miejsca miał rozpędu, błąd nie wykorzystał tego potencjału. Tu na pusto Wasielewski przebiegł dobre 50 metrów, a szkoda, bo tam było dużo przestrzeni.
Teraz szansa.
W przypadku.
Wasielewski broni Damian Węglarz, ale był spalony. Krótko od tyłu gra Chrobry. No i potrafili wyjść spod tego pressingu.
Tak, na razie Chrobry troszkę tak tutaj nie sprawia wrażenia takiej drużyny, która została zdemolowana, powiedzmy, w tym pierwszym meczu u siebie z Lechią.
Tak. Chociaż Bergier, teraz szansa.
Na razie
Uwaga, strzał zablokowany przez Zarównego. Jeszcze Figiel.
aż piękna wrzutka, troszkę.
Marzec. Marzec, pusta bramka.
Tak, tylko pochwaliliśmy Chrobrego, od razu zaczynało się <laughs> groźnie robić w szesnastce właśnie Węglarza.
Komor.
To mam wrażenie, że Marzec chyba się trochę za bardzo wyrzucił do lewej strony, znowu do linii końcowej.
Jeszcze raz Marzec.
Przyjęciem.
Uwaga, Adrian Błąd. Piłka w siatce i jest gol. Prowadzenie Katowic 1-0.
Tak jest, widzieliśmy, jak GieKSa przyspieszyła przez ostatnich dosłownie kilka minut i od razu hurtowo się robiły te szanse do zdobycia gola. Jedną z nich widzimy teraz błąd wykorzystał, ale to znowu chyba Figiel w bardzo ważnej roli i w tych poprzednich akcjach, i teraz też. Sama końcówka jest trochę przypadkowa, bo tam był błąd przyjęcia, on akurat błąd skorzystał z tego błędu Bergiera, mam wrażenie, bo to chyba jemu odskoczyła ta futbolówka.
Zobaczmy jeszcze raz Marzec. No właśnie tutaj Bergier.
Tak, to jest to przyjęcie.
Nie było spalonego. Gdzieś tam wyskoczył za pleców obrońcy Zarównego, zdaje się Adrian Błąd. 5 goli w zeszłym sezonie, teraz jego pierwsze trafienie, w ogóle pierwsze trafienie Katowiczan w tych rozgrywkach. 1-0 Katowice Chrobry przy Bukowej. A za autu Bogusz. Jeszcze raz Bogusz. Jędrych w polu karnym. Mandrysz. Tupaj. Miękka wrzutka.
O!
Szansa i gol wyrównujący. No, minęła minuta, a trafia Rafał Olsztyński.
Olsztyński, szybka odpowiedź Chrobrego, tam za kołnierz dostał piłkę chyba Aleksander Komor i on tutaj nie był w stanie już praktycznie wyskoczyć, a powinien. To jest moim zdaniem lekki też błąd w ustawieniu chyba obrońcy.
Zbyt łatwa później sytuacja Wolsztyńskiemu powstała, to praktycznie strzał z 3 metrów, mam wrażenie. Prawie że na słupku tutaj bez żadnych szans interwencji Kudła. Takie na własne życzenie ten gol wyrównujący przez Gieksę stracony, mam poczucie. Zobaczmy jeszcze raz. Znowu, ale znowu taka duża bierność.
Popatrzmy, gdzie Komor.
Tutaj jest późno, dużo czasu, przestawia sobie jeszcze tutaj, widzimy dwa razy, piłka leci, też ta wrzutka jest dosyć, dosyć lekka taka.
Tak, tak.
No do tyłu się skacze na gazetę podobno, tak? To jest jakby stara piłkarska zasada. Gdyby Komor stał bokiem, no to w bok zawsze ma szansę wyskoczyć. Przy takiej sytuacji gdzieś milion jeszcze kroków zrobił, ile tam czasu miał, tak?
Tak.
Gdyby zmienił pozycję, zamiast dreptać do tyłu, być może miałby jeszcze szansę interwencji wyskoku.
Z kontry oczywiście nic nie będzie. Estigarribia.
Tutaj znowu próba wyjścia zakończona katastrofą.
Źle Brazylijczyk. Błąd! Sam środek bramki. Węglarz. Przy Wasilewskim dwóch rywali.
Chyba zapamiętał tamtą sytuację, gdzie nie podawał mu błąd akurat.
Błąd, dobre dośrodkowanie.
Och, zobaczmy znowu, naprawdę
Mandrysz obok niego teraz dwóch rywali. Bukaidis podciął tę piłkę, wyszedł Kudła.
się pomylił.
Niedokładnie trafił, pusta bramka! Niecelny ten strzał Wolsztyńskiego.
Och, znowu taki zmarnowany potencjał. Bergier z niedokładnym podaniem tutaj wybrał Marca, natomiast miał z lewej strony jeszcze jednego zawodnika swojej drużyny.
Uwaga, teraz szansa. Kozubal, no niepotrzebnie chyba decydował się na strzał na bramkę. Jeszcze prawa noga, dość ostry kąt. Shibata. Zostawił tym razem za plecami Wolsztyńskiego, ale zagrał na nogę Mandrysza. Lewa strona Tupaj. To jest Bartlewicz, jest Wolsztyński, jest Lebedyński. Dobra piłka. Bartlewicz jeszcze czeka. Mandrysz. Mandrysz! Obok bramki. Mateusz Mak. Kiedyś nadzieja polskiego futbolu. Wraz z bratem. Ostatnie sezony spędził w Stali Mielec. To jest jedno z tych nazwisk, które pojawiło się w kadrze GKS-u Katowice w tym wakacyjnym, powiedzmy, okresie po oknie transferowym, które chyba jeszcze się skądinąd nie skończyło. No, Arak, też doświadczony piłkarz. Teraz szansa.
Zobaczmy.
A jest 2-1. Mateusz Mak, a propos.
Szybko, szybko, szybko zapisał się w protokole, tak, dopiero co się pojawił na boisku. Nie wiem, czy to nie był pierwszy kontakt chyba z piłką.
Shibata miał już kilka i większość nieudanych, a tutaj Mak strzela swojego gola. No i GieKSa wychodzi na prowadzenie.
Zobaczmy, w jaki prosty znowu sposób.
Zarówny.
Niesamowite dwa błędy widzimy obrońców.
<laughs>
Najpierw Zarówny, później jeszcze właśnie Gabriel Estigarribia.
Estigarribia.
Dwa naprawdę katastrofalne błędy obrońców. Mak z tego prezentu ewidentnie korzysta.
Piłkę ustawił Mateusz Machaj. Gol w doliczonym czasie gry z jedenastki w tym przegranym meczu z Lechią. Bugaidis, Komor, Rogala. No tutaj błąd nafaszerowany. No uwaga, czy będzie gol? Tak jest, jeśli nie było gwizdka.
No, musi być gol.
Chociaż taka akcja mocno fizyczna. Błąd i znów Mateusz Mak.
Szybko, <laughs> szybko się wpisuje naprawdę na listę strzelców właśnie Mateusz Mak. Za chwileczkę zobaczmy jeszcze powtórkę, bo tu Chrobry tak zareagował dobrze na stratę pierwszego gola, tak tutaj widać ciąg dalszy katastrofalnych kłopotów gości w tym meczu. Zobaczmy znowu tak, dalekie zagranie.
Tak.
Teoretycznie wydawało się faulu.
To Mucha. A nie, nie było tutaj faulu, bo sam Mucha się...
Faulu w tym pierwszym momencie ewentualnie jeszcze można by było się temu gdzieś tam przyjrzeć.
No tak.
Tutaj te ręce trochę popracowały.
No właśnie, o tak.
No,
O, może i tak.
nie wiem, zaraz za chwileczkę zobaczymy, czy tutaj VAR się dopatrzy przewinienia, czy nie.
Tracił równowagę, ale też tracił ją gdzieś tam w kontakcie z właśnie z Adrianem Błądem. Patryk Mucha. Repka. O, uwaga, szansa kolejna.
Oj, znowuż katastrofa.
No i przestrzelił tym razem Mateusz Mak.
To jest katastrofa, co tutaj no, wyrabiają obrońcy Chrobrego w tych ostatnich minutach.
Brud. Tutaj krótko, Alan Brud.
Oj,
Nie ma gola. Ratuje sytuację Węglarz.
no mógł pójść śladem Mateusza Maka i praktycznie w pierwszym kontakcie od razu wpisać się na listę strzelców, ale się nie udało. Ale jest naprawdę zaskakująca łatwość cały czas dochodzenia w tej drugiej połowie, szczególnie w końcówce. Tutaj zobaczmy, co wymyślił z kolei Paweł Tupaj, to jest niewiarygodne. No.
No i Bugaj.
Tutaj zobaczymy, Aleksander Komor się też
Jeszcze strzał z półwoleja.
w roli najbardziej wysuniętego napastnika.
Aragi, Bugaidis, Komor. Tutaj jeszcze został Arkadiusz Jędrych. Jędrych kiwnął, strzelił. No nie miał łatwej pozycji, złapał tę piłkę Damian Węglarz. Tupaj. No i w tym momencie sędzia kończy mecz. GKS Katowice, Chrobry Głogów. Ostatni mecz drugiej serii spotkań. 3-1. Błąd Wolsztyński, Mak Mak. Tak to wygląda. Jeden mak.
Jeden mak, ale dwukrotnie i to tak no, bardzo błyskawicznie tuż po pojawieniu się na boisko. Cóż, no, GieKSa wykorzystuje moim zdaniem na katastrofalną drugą połowę właśnie w wykonaniu Chrobrego. Powtarza się chyba taka sytuacja właśnie z tej pierwszej kolejki, że Chrobry gdzieś tam się po jakimś błędzie, po jednych czy drugim od razu następuje cała seria, nie potrafią się podnieść z tego gorszego okresu, przeciwnik to z premedytacją wykorzystuje, mimo tego, że to nie był jakiś wybitny moim zdaniem naprawdę mecz GieKSy, bardzo spokojnie go wygrywa.
Tak, paradoksalnie gorszy, lepszy ten przegrany z Miedzią w Legnicy 0-1 niż ten dzisiejszy, no ale liczą się punkty.